Od czasu, kiedy to magiczne stworzenia postanowiły zerwać wszystkie kontakty z ludźmi, minęło już dużo czasu. Niegdyś ludzie i skrzaty, wróżki, duszki leśne żyli obok siebie. Pomagali sobie wzajemnie. Skrzaty plotły koniom przepiękne warkoczyki na grzywach i ogonach, a gospodarze w zamian pozwalali im pomieszkiwać w stajni. Wróżki przeganiały zmory, chroniły przed pożarami, opiekowały się dziećmi, aby nie popadły w jakieś tarapaty. Zaś duszki leśne pomagały w polu. Przeganiały stonkę z ziemniaków, podnosiły kłosy pszenicy, które położył wiatr, i tak było przez lata. Ale na ziemi pojawiało się coraz więcej niegodziwości. Ludzie stawali się zachłanni i samolubni. Co prawda nie wszyscy, ale z biegiem lat było coraz mniej miejsc, w których to mogły znaleźć schronienie magiczne stworzenia. Traktory zastępowały konie, garaże stajnie i obory, a i kurników, które upodobały sobie gapki, było jak na lekarstwo. Ludzie przeganiali skrzaty, nie potrzebowali już ich pomocy. Żyło im się coraz gorzej i coraz więcej krzywd doznawali ze strony gospodarzy. Z czasem coraz rzadziej widywano magiczne stworzenia. Aż pewnego dnia wróżka Ines, najpotężniejsza ze wszystkich wróżek leśnych, rzuciła zaklęcie magicznego wiatru i wszystkie magiczne stworzenia stały się dla ludzi niewidzialne. Tylko tacy o dobrym sercu mogli dostrzec te wyjątkowe stworzenia. Czas płynął, a to, co było kiedyś całkiem normalne, stało się legendami, baśniami i bajkami dla dzieci.